Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu na, na naszym kampingu. Jak widzicie, ja już jestem po, po prysznicu. Mm, woda czy cieplutka, strumień taki, że mogła, pozazdrościłabym go w swoim domu. Jak widzicie za mną i przede mną pogoda niestety spieszcza po raz kolejny. Znowu jakiś sztorm, nowy sztorm przyszedł. Wcześniej był, skończył się jeden. Był jeden dzień pięknego słoneczka, gdzie wyszliśmy zaraz spragnieni tego światełka, tego słoneczka, tych widoków, krajobrazów na dwór. Na spacer niestety przyszedł następnego dnia, pomimo naszych planów wejścia na Ben Nevisa. Przyszedł kolejny sztorm, deszcz, widzieliście wczoraj drzewa poprzewracane, więc niestety pokrzyżowało się, pokrzyżowało to nasze plany, chociaż nie wiedzieliśmy, że są drzewa połamane, bo tak naprawdę dopiero się okazało wtedy, kiedy chcieliśmy jechać po, po, po tą beczkę na wodę. Także niestety. Czy nam się nudzi w taką pogodę na, na, na tej małej przestrzeni w tym, w tym kampingu? Nie. Tak i nie. Nie tak, dlatego że to nie jest takie nudzenie się, że yy, nie mamy co z sobą zrobić, albo nudzi mi się. Mamy ze sobą jakieś tam planszówki, yy, mamy bierki, yy, mamy laptopa, yy, Junior dostał tabletę na święta, więc jeżeli coś tam się zaczyna nam nudzić, to każdy gdzieś tam wsadzi nosa na chwilę w telefon i coś tam się popatrzy, się pójdzie nalać wodę, wylać wodę, chociaż w sumie to jest taka działka mojego męża, ale czy posprzątać trzeba, bo te igliwie się bardzo nosi, więc moją działką jest posprzątanie, więc tak naprawdę tutaj trzeba zrobić śniadanie, trzeba zrobić jakiś obiad, jakąś kolację. Wczoraj kręciliśmy sobie sok, powzięliśmy ze sobą sokowirówkę, więc tak naprawdę to nie jest tak do końca, że się, że się nudzi. Nudzi się pod tym względem, że my jesteśmy nauczeni, że na kampingu jak jesteśmy, to my jesteśmy tacy aktywni w miarę. Nie w miarę, tylko jesteśmy aktywni. Mamy paletki, lubimy pograć paletki, chłopaki w piłkę, gdzieś tam po prostu wyjść, pochodzić sobie. No teraz też chłopaki chodzą na ryby, widzieliście, bo kraby, bo dzisiaj pewnie będzie kolejna porcja, bo mąż wczoraj znowu zarzucił siatkę, więc dzisiaj takiego dużego odpływu nie ma, więc prawdopodobnie, bo wczoraj był chciał wieczorem pójść zobaczyć, ale się okazało, że spóźnił się z jakieś pół godziny, był lekki przypływ i niestety już się bał wejść w gumowcach, że go zaleje. Więc krabiki pewnie będę znowu dzisiaj na kolację. Co jeszcze? Kolejne świeże krabiki na kolację. Więc ja lubię na przykład, jestem fanką spacerów, więc ja lubię wziąć swoje słuchawki w uszy, założyć sobie książkę i uwielbiam pójść gdzieś tam przed siebie, nie wiadomo gdzie, żeby pochodzić sobie, pospacerować, przy okazji nacieszyć oko tymi pięknymi widokami, czy choćby posiedzieć gdzieś na ławeczce i, i, no i po prostu odpocząć. Tutaj na tym, na tym, tym, na tym parku są jakby dwa duże place zabaw, więc Junior też ma możliwość pójścia na jeden czy na drugi plac. Poza tym Junior uwielbia z Rafałem spędzać czas, więc oni coś tutaj cały czas chodzą na ryby. Jak jest, to gramy w paletki. No to ja dlatego, nawiązując do tego, czy nam się nudzi, jedynie pod względem teraz pogody, aczkolwiek byliśmy bardzo świadomi tego, że pogoda może nie dopisać, bo no niestety to jest grudzień.
To nie jest lato. W Szkocji jest pogoda taka, jaka jest, więc my jesteśmy po części przyzwyczajeni do tego. I gdyby nie to, że te nasze sztormiaczki, one są takie bardziej deszczówki, one są takie bardziej letnie niż, niż zimowe, gdybyśmy mieli takie, takie lepsze ubranie wodoodporne, to uwierzcie, że nie byłoby problemu pójść gdzieś w przejść się w ogóle, bo tak naprawdę ostatnio stwierdziliśmy, że już po tylu latach spędzonych tutaj ten deszcz nas jakoś nie robi dużego wrażenia i tak naprawdę jest i się z tym żyje i nie, nie mamy tak jak inni, że marudzą, Jezu, znowu ten deszcz, depresja i w ogóle, i w ogóle. Po prostu przyzwyczailiśmy się do tej pogody i tyle. Cieszymy się, kiedy jesteśmy gdzieś tam na, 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 na w ciepłych krajach. Aczkolwiek później w pewnym w tych, w tych ostatnich dniach się mówi, no już ciekawe jak tam u nas, już by się pojechało na kamping i coś tam, coś tam. Także widzicie, e, tak to, na, na czym to polega te nasze, e, że tak powiem, nasze zrzędzenie, że troszeczkę się nudzi. A to tylko dlatego, że no, gdyby chociaż nie padało, no to można wyjść i coś tam porobić. Dobra, będę kończyć tę już moją taką poranną pogawędkę, bo już cztery minuty aż minęło, więc trochę czasu leciało. Bierzemy się zaraz za śniadanie. Nasze zapasy świąteczne, jedzonka świąteczne prawie że wyjedzone. Tak, z tych świątecznych rzeczy zostało nam chyba pierogi i uszka. To dzisiaj mam pyszny obiadek. Właśnie. I zostało nam jeszcze chyba makówki, które muszę dokończyć zjeść, bo tylko w sumie tak naprawdę ja te makówki jem, bo mój mąż nie za bardzo. Więc teraz już będziemy zjadać to, co jest, a jest tego zapasu tyle, że moglibyśmy spokojnie jeszcze ten miesiąc pożyć. A, jeszcze trzy słoiki bigosu są do zjedzenia, więc uwierzcie mi, że kiełbasa jakaś tam, tą, którą sama robiłam, więc jest co jeść. Na pewno z głodu nie umarniemy. Jedynie co to chyba przed Sylwestrem pojedziemy jeszcze kupić jakieś takie większe zakupy, czyli jakieś świeże pieczywo, może jakieś sery się dokupi, ale to też niedużo, bo to wszystko później do domu pójdzie, także zobaczymy, co, czego nam tam brakuje i tak na bieżąco. Chyba bardziej takie na partie jakieś tam jedzonko się kupi, żeby, żeby po prostu było, żebyśmy mogli poświętować troszeczkę i mam taką cichą nadzieję, że się niebo rozchmurzy na tego Sylwestra, że będziemy mogli sobie zrobić imprezkę na, przed kampingiem, troszkę potańczyć jak co roku, ale to zobaczymy, co nam przyniesie dzień. A teraz na razie póki co żegnam się z Wami. Plany na dzisiaj jakie są? No chciałabym znowu spróbować podejść pod ten basen. Wczoraj się okazało, że jest nieczynny, że nie mają tyle ludzi od obsługi i pan po prostu pomimo tego, że było bukowane, to wszystko anulował, bo stwierdził, że nie mają tyle obsługi do, do basenu, więc nie mogli sobie pozwolić na to.
Muzeum, które mi bardzo zależało, to takie z tymi kryształami, tymi skarbami ziemi, też niestety jest zamknięte. Więc powiem Wam, że tak zwiedzanie w okresie bożonarodzeniowo-noworocznym to tak nie do końca jest takie fajne, bo jest dużo właśnie pozamykanych rzeczy. Jest jedno muzeum otwarte, te highlandzkie bodajże. Um, aczkolwiek muszę sprawdzić, czy to już nie jest zamknięte, bo na basenie chyba bodajże od trzydziestego czy dwudziestego dziewiątego już jest zamknięty, jest zamknięty Sylwestra, zamknięty Nowy Rok, także dużo rzeczy tu się zamyka i trzeba po prostu cieszyć się i mieć własny jakiś tam jakiś pomysł na, na siebie, żeby się, żeby się nie nudzić. Aczkolwiek tutaj się tak naprawdę do końca nie można nudzić, bo można pojechać do, na jakąś wyspę. Właśnie tak się zastanawiałam, czy nie, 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 nie po prostu nie sprawdzić gdzieś jakiegoś wyjazdu na wyspę, czy są jeszcze jakieś promy. Na Ben Nevisa można wjechać tą kolejką, taką tą kapsułową, dużą do góry całkowicie, gdzie bardzo właśnie chcielibyśmy pojechać, ale jakby było troszkę więcej śniegu, żeby Jurek może pozjeżdżał sobie troszeczkę na tym. Także jest co robić, tylko po prostu trzeba mieć troszkę inwencji twórczej własnej i, i spokojnie można. O, widzę, że chłopaki wrócili już spod prysznica. No to co, kończę i biorę się za śniadanko i pewnie jak gdzieś pojedziemy, to pewnie pochwalę się Wam, co, co wymyśliliśmy. Chłopaki przynieśli kolejny śniadanko, kolejny obiad. Lunchik dzisiaj będzie chyba dietetyczny, co?
Tak. Te krabiki, chodź.
Zobaczcie, ciągle wieje.
Możesz zobaczyć, co krabiki robią do mnie. Mama, patrz. Jak to robią do mnie. Ludzie, patrz, co robią.
No chyba nie.
To jest tak.
Wiecie, że one cię chciały, żebyś na rączki je wziął.
Chyba nie. Patrz, teraz.
Mm.
Patrz, patrz.
Mhm.
Teraz.
No, niezłe śniadanko będzie, ale ładne te kleszcze ma. Ojej, ile tam mięska będzie. Miam, miam.
Jakiego? Tak, to jest duże.
Ten pierwszy połów był chyba taki największy, nie? Wtedy. Ale dobre i to.
Mamy więcej drugich.
Te są przynajmniej teraz duże takie, nie? Bo wtedy było dużo takich małych.
Tak, mamy duże. Mamy duże.
O.
Mogę potrzymać? Krabik.
On pisnął?
Ła! Mam duże krabiki. Ja zaniosę je do... Ale trzymają się. <laughs>
Jak się złapał.
Jak?
Nie chce zejść.
Ła.
Wow.
O, się nawet nagrywa, a my jedziemy już na basen. Podobno jest otwarty i nie trzeba bukować nawet online, więc zobaczymy, czy nam się uda, czy nie, czy przejedziemy, czy coś się pogorszyło na drodze, czy nie. No to do zobaczenia później. Już na miejsce i teraz nie wiem, bo jest jeden basen i tu mamy te centrum sportu, więc trzeba będzie się dowiedzieć, w którym miejscu. Zerkniemy przez okno, co tutaj jest, jak to wygląda z zewnątrz. Ale nie, to jest chyba jedno wejście, bo tu są drzwi na ten. No. O. To jest, tak to mniej więcej wygląda. <laughs> Dobra, idziemy kupić bilety.
To to otworzę grupę.
Jesteśmy już, jesteśmy już w szatni. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt trzy funta za bilety i za spodenki i okularki dla juniora. A teraz idziemy się zabawić.
Nie mogę jej założyć. Kropeczka tutaj.
My już jesteśmy po basenie. Było nawet fajnie. Tam chyba bodajże za piętnaście trzecia chyba, nie? Czy o, nie, o trzeciej dokładnie wyciągali dzieciakom różne zabawki, czyli takie te pianki, na których można po wodzie dryfować, zabawki. <coughs> Więc wtedy dopiero się zrobił bardzo duży ruch.
Zabawki, slajki.
A teraz jedziemy chyba po tą, po tą butlę na tą wodę. Mam nadzieję, że dzisiaj dojedziemy już.
Slaj.
To do usłyszenia e, chyba już w domu.
Na siku.
Wróciliśmy już z baseniku, a byliśmy na takich malutkich, malutkich zakupach jeszcze. To co kupiłam? Jakąś taką podróbkę oil Olaplexu, jakiś Plex, coś tam system. Ten funt dziewięćdziesiąt kosztowało. Kupiłam dla siebie witaminy z żelazem, bo się okazało, że wyzwaniają do mnie z naszego G P, że moje wyniki wyszły źle i trzeba będzie powtórzyć, więc a że ostatnio e, przez ten COVID pewnie wyniki mi spadły, więc e, ratujemy się jak możemy. Tak, juniorowi kupiliśmy kredki zwykłe, takie gąbe, tą gąbeczki zwykłe do kąpieli z tą szorstką stroną, bo niestety moja została wyrzucona, pozostawiłam ją w łazience. Dla juniora jedna książeczka, druga i takie chyba,
Bardzo trudne.
och, nie przesadzaj, sos gravy, co jeszcze? No i chyba to by było wszystko. Widzicie, musimy sobie radzić z suszeniem, więc radzimy sobie jak tylko jak możemy. Trzeba będzie na chwileczkę uchylić trochę okna, ale co, radzimy sobie. Zaraz bierzemy się za jakieś przekąski. Rafał, kawę robisz czy zupkę chińską? A tu nie robię, może zrobię to normalnej zupki, tej takiej tej treściwej, co jest. Mamy jeszcze fasolkę, czy tam grochówkę, czy jakieś inne. Takie treściwe, co są. Zaraz będziemy jedli normalne jedzenie. Dobra, ja się biorę za jedzenie, bo bo Rafał głodny. Też już kupione kieliszki do szampana na Sylwestra. <clears throat> Juniorka obiadek. O, tak, obiad, kolacja w sumie późno. Nie, obiad w sumie nawet dopiero już piąta godzina jest, więc Nuggetsy, frytki, ogóreczek. Tutaj się gotuje dla Rafała zupa. Niestety wylałam do zlewu część, więc będzie jadł tylko Rafał. Ale naprawdę powiem Wam, że jest, czekajcie, godna zupa polecenia, a czy godna zupa polecenia, zupa godna polecenia, bo naprawdę są bardzo dobre w smaku, nie są takie jakieś mało treściwe, tylko naprawdę i, i mięso, i ziemniaczek, i naprawdę dobrze doprawione, także serdecznie bardzo polecam. A teraz już nasza kolacyjka, będę kolacją, pomidorki, śniadanie, grubaśne frytki i pulpeciki z Ikea, Ikea.
Ja coś tam rysuję fajnego. Ja coś tam rys... Chcesz zobaczyć, co zrysowałem? Chcesz zobaczyć, co zrysowałem?
I mój ulubiony sos barbecue.
Chcesz zobaczyć?
Mhm.
I to robiłam przyczepę.
I co to? Mhm. No to życzę sobie i Wam smacznego. Do usłyszenia później. Wreszcie otwieramy tą butlę.
Mogę, wa mogę wam pokazać magię. Baba. Wow.
To jest dość duży zbiornik, bo to jest aż pięć. Nieostrożnie, żebyś nie pogubił wszystkiego. pięćdziesiąt jeden litrów na wodę.
To są żółci.
Dostaliśmy w prezencie karty upominkowe i w ramach tych kart dopłaciliśmy tylko dwadzieścia funta. Dzień dobry, tato. Na szczęście to tylko butelka na wodę, więc nic temu nie będzie. To, co tutaj widzicie, to jest wszystko do złożenia.
Yes, boss, we're cutting this.
I to są, ej, to jest do trzymania, do ciągnięcia w sumie tej, tej butli. Zaraz Wam pokażemy. A sam zbiorniczek w ogóle wygląda tak.
Hmm?
Dlaczego mi się tam patrzysz? Jakaś uszczelka czy co? Powinien gdzieś być wężyk podobno jeszcze, który się nakłada na kranik. Jest?
Poczekaj, nie szarp.
Junior, poczekaj. Aha, to, to takie małe, to dziewięć centymetrów?
Mhm.
Uuu, to maleństwo trochę. Pokaż. No i tym się niby... Ej, ale trzeba będzie go chyba wziąć i wypłukać w środku, bo jakiś taki przykurzony tak naprawdę jest.
Tak, ucinali.
No dobra, no to to składamy i pokażemy już Wam w całości. Albo... Albo co, albo Junior pokaże.
Ja wszystko ucinałem.
To właśnie na tych kółkach czarnych to się właśnie jedzie, wiesz? To są te koła do ciągnięcia, że tego nie trzeba nosić. A po prostu się ciągnie. Zakłada się, się ciągnie.
To są kółka?
Nie, to są zakrętki akurat, Junior, wiesz?
Mhm. Wszystko jest unboxed. Wow.
A, jest ta rurka, popatrz.
Jest to tylko.
Tą właśnie rurkę bezbarwną wpuszcza się do tego, do, znaczy wkłada się do tego zielonego, żeby się po prostu lepiej lało, lepiej lała w kranu wodę.
Hmm? No gdzie są kółka? A gdzie są kółka?
Juniorku, nie, to, to musisz złożyć najpierw do tego, tak.
Aha.
To do tego, nie wiem, czy to się przykręca, są tam śrubki jakieś? Nie, na klika tylko.
Nie, są tutaj te klika.
Czekaj, może tata to zrobi, co?
Nie.
Jezus, to dzieciak, on zawsze wszystko musi sam. No widzisz, nie potrafisz, daj to tacie.
To zawsze nie fair.
To jest fair.
To nie jest.
No sprawdźcie tę drugą. To na pewno w to wchodzi, tylko może ciężej wchodzi.
Jasne. Czekaj.
No i widzisz, Rafałowi już weszło, więc... No i na klik musi być, nie? No trochę siły, Rafał, musisz użyć, żeby to zrobić, nie?
Mm.
To nie fair.
Czekaj, tato. No nie masz takiej siły jak tato, Junior.
Mam.
Nie masz.
Chyba wiem, jak to powinno być. Bo wiem, jak to powinno być.
No.
No i to. Mogę przyczepić? Tak. Do tego. To musi być sideways.
Mhm.
Ale już nie nas.
Widzisz, tato już nie będzie musiał tego dźwigać, tylko będzie sobie ciągnął wodę i...
Tak dookoła?
No.
Tak? Tak?
Mhm.
To trochę dziwne.
Ciężko coś, co?
Tak, bardzo ciężko, jak myślisz. Ja chcę przyczepić. To jeden. Ej!
No ja trzymam, ty czy...
Ty jeden, tata drugi, no.
Jeszcze mam dwie zrobić. Robione? Aha. Gotowe. Czekaj. Bam, bam, bam.
Widzisz? I to się ciągnie.
Koszulka, koszulka.
Dobra, teraz tata jeszcze uszczelki pozakłada na ten.
Jasne, też. Dobra.
Dobrze włożyłeś tą uszczelkę, nie? A czemu aż tyle tych uszczelek, Rafał, jest? Nie, układzie bez uszczelek pewnie, co?
Wiecie, jak się wkłada? Tutaj.
Chyba nie, bo ta widzisz, że jakaś mała jest.
Patrz. Tak, idzie do środka tutaj.
Mhm.
Na boki. Na środku.
No to teraz ubieraj buciki i proszę iść po wodę. Aha, to trzeba przepłukać w środku, nie?
W dniu dzisiejszym będę się już z Wami żegnać, bo jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa.
A, pokaż.
Prawdopodobnie, nie, zaraz pokażę. Prawdopodobnie nie będziemy już gotować tych krabów, a jeżeli ugotujemy, to dopiero wrzucę Wam filmik jutro, bo już nie będę czekała dłużej. Pokażę Wam dołek juniora.
Hello.
No, tam się niestety suszy nasze, nasze czy po basenie. Dobra, kochani, życzę Wam miłej, spokojnej nocy, miłego dnia, bo nie wiem, kiedy to będziecie oglądali. Zapraszam Was do oglądania jutro w kolejnym, nowym, kolejnym dniu.